Zapraszam Was na rozmowę z twórcami stołu, który stał się sercem jadalni w moim projekcie. Cześć! <laughs> Fajnie Was widzieć w tej przestrzeni. Dziękuję, że przyjechaliście. Skąd to się wzięło? Jaki mieliście pomysł na ten stół i dlaczego on taki powstał?
Ten stół powstał z myślą o naszym domu.
Wow, historia.
Szukaliśmy stołu okrągłego, takiego, który chcielibyśmy mieć u siebie.
Punktem wyjścia było znalezienie stołu, który jest rozkładanym stołem na cokole. Tak, szukaliśmy takiej bryły, która sprawiałaby wrażenie cokołu, stąd powstał pomysł na zrobienie w zasadzie dwóch nóg, które są zintegrowane ze sobą i rozsuwają się niezależnie z każdą połówką. A masywność wzięła się poniekąd też z funkcji, dlatego że pod tą masywną skrzynią kryje się naprawdę całkiem skomplikowany system rozkładania i bardzo zależało nam, żeby nie był widoczny.
Jest bardzo ciężko zrobić okrągły, rozkładany stół, który rozkłada się o te 60-70 cm i nadal dobrze wygląda. Udało nam się tutaj wsunąć bardzo dużą wkładkę w sumie jak na okrągły stół. Wymyśliliśmy takie maskownice magnetyczne i dzięki temu to wygląda minimalistycznie, nawet po rozłożeniu.
Wykorzystaliśmy magnesy, które dają niesamowitą satysfakcję. No, to taki bardzo przyjemny klik.
Czytając o tym stole, dowiedziałem się, że jakby inspiracją tych nóg były arkady. Czy to prawda?
Tak. <laughs>
No to mamy to.
Nie wiem, kto to napisał.
Ja też. Znaczy mają arkadowy kształt.
Mają arkadowy
Mają arkadowy
Tak.
kształt.
kształt.
Raczej był ten zamysł, żeby to był taki miękki stół, który będzie pasował do tych wnętrz z obłościami, miękkościami. A kształt arkadowy po prostu to jest odpowiedź idealna.
Przy okazji ten kształt sprawia, że ten stół jest bardzo stabilny. W związku z czym można na nim robić tańce.
To, co mnie zachwyca w tym stole, to to, że jest tu świetna proporcja tej nogi do tego blatu i mimo, że mogłoby się tak na sam początek wydawać, że on jest jednak ciężki, to dla mnie to nie jest o ciężkości. Jakby dla mnie to jest o jakiejś właśnie takiej stabilności.
Dokładnie. Trochę o to nam chodziło.
I ta miękkość z kolei właśnie, o której też powiedzieliście, ona tu wprowadza tą lekkość.